Chcesz kupić sobie nową grę? Kupuj tanio i bezpiecznie na Enebie. Tysiące gier w najniższej cenie. Koniecznie rób zakupy korzystając z naszego linku Zająca, który przeniesie cię do świata najtańszych gier. Nie bądź amebą, kupuj na Enebie.
Dzień dobry, shalom, shalom alejkum, jak to mawiają w Nowej Rosji na odświeżonym Kaiserreichu. Witam serdecznie, Zającosław z tej strony, nasza wielka, piękna Rosja. W tle przygrywa oczywiście nasza ukochana Eryka, a my szykujemy się do pacyfikacji Kazachstanu i wszystkich lokalnych wataszków z tych zbuntowanych prowincji. I już wiem, gdzie jest cały nasz manpower. Nasz cały manpower obecnie pracuje na robotach, bo jak skończymy ten nasz projekt ym, robót publicznych, to odzyskamy ponad pół miliona manpowera. Tu się schował nasz manpower, gdzie ja tak troszeczkę aż zacząłem się niepokoić, gdzie nam ci Rosjanie uciekli. Oni nie uciekli, tylko y, przymusowo, ochotniczo, za najniższą krajową i miseczkę ryżu pracują. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, komentarze do statystyk YouTube'owych, a po drugie to, że mamy niespełna rok, aby spacyfikować rewolucję na Kazachstanie, dlatego nie czekając od razu przechodzimy do, do ofensywy. Myślę, że dwie armie, nasza armia ofensywna z jakimiś light tankami i dywizjami piechoty, wspierana przez A kawal armię konną. Przy piechocie górskiej będzie, kawaleria będzie bronić stepów, a piechota będzie puszować tutaj. Fajnie jeszcze jakbyśmy uratowali naszego popeta, w, znaczy sojusznika. To nie jest papet, jest sojusznik w Bukharze. Najlepszym momentem, aby wprowadzać drastyczne reformy w państwie, jest konflikt. Ten konflikt wybuchł, więc mamy kolejną wojnę ojczyźnianą w obronie Rosji i naszych posiadłości, naszych chłopów na stepach kazachskich, więc to jest idealny moment, aby przeprowadzić dalszy etap centralizacji. E, mianowicie nasza Rosja składa się z wielu federalnych state'ów, które cieszą się pewną dozą autonomii. Tu mamy opcję, że możemy, e, możemy utrzymać mniej więcej obecny status e, autonomii. To balance of power przesunie w lewo, ale nas interesuje przesuwanie balansu powera w prawo. Przypomnę, że w lewo można grać pod tego Borisa, pod takiego dobrego ojca narodu i wprowadzić e, faktycznie demokrację w Rosji, co aż dziwnie brzmi. A my lecimy na dzisiejszą współczesną Rosję, czyli mamy pięknego naszego wodza Borisa z silną władzą ideokratyczną i rozpoczniemy proces erozji autonomii w poszczególnych regionach. To roz, rozsierdzi nieco społeczeństwo, ale społeczeństwo i tak obecnie się skupia na wojnie. Po drugie, dostajemy debuffy do stabilki zwłaszcza. Balance of Power zacznie się przesuwać, dwieście political powera i wyłączy możliwość tworzenia jakichś postwojennych autonomii. Nas kompletnie to interesuje. A dwieście political powera? Eee... Aha, myślałem, że teraz dostajemy dwieście political powera. Te dwieście political powera bym teraz skonsumował. No ale dobra, jest jak jest. To jeszcze przy okazji wykorzystamy moment, aby zawiązać lepsze relacje z e, członkami dawnej Ententy, bo poprawianie cały czas relacji mimo wszystko ciągnie nam polityka pała, a przydałoby się już go inwestować w dalsze zbijanie kapitału niemieckiego. To są nie tylko niemieckie wpływy, ale też e, japońskie. Japończycy e, wykorzystują nasze surowce w Sachalinie. To jest aż osiem ropy oddawać. Przy okazji stabilkę odzyskamy i zmniejszymy influence zagranicznych mocarstw w naszej Rosji. W międzyczasie nasze dywizje e, docierają na linię frontu. Pierwsze nasze czołgusie wyposażone w czołgusie oraz B T pięć wjeżdżają na kazachskie stepy, aby zaprowadzić porządek jednej, jedynej, niepodzielnej Rosji. Tak, my generalnie go chcemy, tak bardzo go chcemy, że już go zawczasu zatrudniłem do naszego rządu. Mianowicie to jest minister, który ma nam pomóc przeprowadzić dalszą centralizację i zwiększyć wpływy ideokratów. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś potem opcja, żeby obalić naszego wodza, bo tutaj każdy każdemu patrzy uważnie na rączki. A także damy mu szansę, no i go... Aha, zrobimy z niego tego, zrobimy z niego e, premiera. I zwolni nam się, zwolniło nam się jedno miejsce przy ministerstwach. Nasza kawaleria walczy obecnie z kawalerią Kazachów. Zajęliśmy pierwszego ważnego supply huba, wyrzucając ich wojska na drugą stronę linii zaopatrzeniowej. I nasza kawaleria biegnie na stolicy Kiwy, aby wspomóc i uratować naszego sojusznika w Bukharze oraz wykorzystać to, że wojska tych watażków też nie walczą między sobą. Więc idealnie wzdłuż Morza Kaspijskiego przeprowadzona jest nasza ofensywa. Niestety stolicy bronią, niespodziewane, ale z tej strony idą główne siły, które na pewno wspomogą. To będzie ważny supply hubik oraz linia kolejowa. A tyle wzdłuż linii kolejowej. Czy Francuzi i Brytyjczycy jako syndykaliści zgodzą się na nasze nowe, serdeczne porozumienie? Poza tym Kiwa trzy dni skończyła się tak, że nasze czołgi zostały odcięte, ale spokojnie, e, zaraz to naprawimy, prawda? Tak, bo kawaleria mimo wszystko się obroniła, wygrała tą bitwę, wyciągnęliśmy nową dywizję. Spokojnie, to wszystko było zgodnie z planem. E, Francuzi się zgadzają na nasze porozumienie, stracimy troszeczkę paliwa, znaczy ropy, które pewnie nie będziemy eksportować, ale zyskujemy Consumer Goods Research Speeda, no i przede wszystkim Power Projection. E, a Brytyjczycy się nie zgodzili, tak? Tylko Francuzi. No szkoda troszeczkę. Brytyjczycy się nie zgodzili, a wielka, wielka szkoda, bo obaj moglibyśmy na tym skorzystać. Wy tymi Brytyjczykami mielibyście paliwo do tej swojej śmiesznej flotylli, a my byśmy mieli waszą technologię i wsparcie przemysłowe, a Francuzi jako szef się dostali, nie? Patrzcie, patrzcie, jakie bonusy dostają. Tylko pięć procent consumer goodsów. Czymże jest pięć procent consumer goodsów do zabezpieczenia, jeżeli chodzi o paliwko, praktycznie za darmo. O, niestety, Brytyjczycy są jacy są, nie znają się na potędze rosyjskiej ekonomii. Nawiążemy pierwsze stosunki z Polakami, aby wzmocnić ich ruch niepodległościowy. pięć Power Projection i aż sześćdziesiąt Polityka Power. Mam nadzieję, że inwestowanie w Polaków odda, a nam zostało jeszcze dwieście dni, aby zakończyć to kazachskie po powstanie. Kiwa praktycznie jest spacyfikowana. Lada dzień powinna skapitulować. Dzięki temu połączymy się z naszym sojusznikiem w Bukharze. O proszę bardzo, Rumuni się opamiętali i wysłali swojego premiera, aby pokornie błagać nas o wybaczenie, że nie zaakceptowali naszego dealu zbożowego, a my ich wspomogliśmy naszymi zielonymi ludzikami w wojnie bałkańskiej. I widzę, że Serbowie pacyfikują, e, pacyfikują jakieś powstanie. Dobrze, potrzebujemy silnej... Nie no, jacy socjalliberałowie w Serbii. Nie po to nasz wódz kochany Boris wspierał, e, wspierał swoimi zielonymi ludzikami Serbów, żeby teraz zrobili jakąś pseudodemokrację. Czemu Bebici umiera jest puszowany przez Papaja? I Ciano? To nie jest ten Ciano. To jest jakiś krewny Ciano, nie? To nie jest ten Ciano od tych Cianów. Traktory dla wszystkich, nieważne są koszta. Minus sto political powera. E, na szybko kliknęliśmy kolejną decyzję, żeby pozbierać się niemieckiego kapitału. I teraz zainwestujemy political power, którego de facto zbytnio nie posiadamy, chyba że jeszcze gdzieś go przepalimy. Póki są, możemy zreformować, nie no, kozaków na razie reformować nie chcemy. Możemy zwiększyć, o właśnie, możemy zwiększyć nakłady na te projekty e, budowlane, aby w końcu je e, ukończyć w całości, żeby odzyskać manpower. To jeszcze pięćdziesiąt tysięcy robotników i teraz możemy traktory za resztę zakupić. Niestety nasz sojusznik w całej swej nieomyślności postanowił skapitulować w momencie, kiedy go e, ratowaliśmy. E, to troszeczkę komplikuje sytuację. E, nawet bardzo komplikuje sytuację, bo nasze dywizje są leciutko e, odcięte od zaopatrzenia. Cały ten state wpadł w ręce kazachskich rebeliantów, a już byliśmy blisko, żeby zdobyć. W sumie Taszkent zdobyliśmy i nasze elitarne dywizje biegają po tych stepach, tylko teraz straciły bezpośrednie dostęp do zaopatrzenia, także trzeba szybko kończyć tą wojnę. Japończycy zatopili nasz okręt. Okręt y, pogodowy e, u wybrzeży Sachalina został za, za, zatopiony przez y, japońską marynarkę, niby że wpłynął na japońskie wody. E, no niepokojące wiadomości, bo e, Japonia to jest chyba ostatni kraj, z którym chcielibyśmy obecnie toczyć wojnę, nie posiadając floty ani lotnictwa. I patrząc, jak nasze mobiki głodują na kazachskich stepach. A, kolejny, kolejny ka kazachski wataszka został spacyfikowany. No i great sukces. Udało się to wygrać chyba w dwa miesiące. Więc może to nie była trzydniowa operacja, ale e, dwa miesiące nam to zajęło. Mam nadzieję, że wszystko zabierzemy i to wszystko włączymy ładnie w granice Rosji. Skipnął się cel i tu my mieliśmy całe drzewko, znaczy w sensie drzewko, y, opcję częściowo pacyfikacji tej rewolty kazachskiej. I tu teraz mamy możliwości... A, no i patrz. No i patrz, tu są rzeczy i jak ważne jest sprawdzenie swojego drzewka w Hearts of Iron, zanim zaczniecie klikać. Zajonc zawsze powtarza, sprawdzajcie drzewko, zanim zaczniecie klikać. Także sprawdzajcie, nie bądźcie jak zając, tylko słuchajcie zająca, rozumiesz? Dobra, udało nam się spacyfikować e, kazachską rewoltę. Jeden z tych wataszków w Bukharze nawrócił się i dołączył i ponownie jest naszym e, papetem. Jednak e, to jest za dużo, za, za dużo babraniny z tymi lokalnymi plemionami.
Częściowo już zrusyfikowanymi i z naszą społecznością. Także zaanektujemy wszystkich. Zaanektujemy wszystkich, ponieważ jest opcja w drzewku, że możemy ich zasymilować. Dobra, Bukhara się zaanektowała. Myślałem, że znowu będzie się ten yy, buntował. Na szczęście pokojowo udało się go spacyfikować. Widzę, że Węgry też zostały spacyfikowane w wojnie i podzielone na poszczególne state'y. Bebici, trzymaj się, bym ci wysłał ochotników. Czemu Hansa ci nie pomaga? No niby pomaga, wysyła ochotników. E, a Niemcy uderzają kolejnymi sankcjami w naszą gospodarkę. Consumer goodsy, stabilka i resource na sto czterdzieści dni. Nacjonalizacja naszej gospodarki trwa. Kolejny sektor przejęliśmy tym razem w jakieś budynki w Moskwie przemysłowe. Znowu chcą rekompensaty za to, żadnych dealów z Prusakami. Pamiętajcie, żadnych dealów z Prusakami. W Polsce zbliżają się wybory. Mamy kwiecień, a w maju trzydziestego ósmego są wybory. Niemie- niemieckie interesy reprezentuje król August czwarty, natomiast Austriacy również inter- interweniują w tych wyborach, w sensie próbują zdobyć poparcie swojej partii. Widzę, że Centrolew. Centrolew jest wspierany przez Habsburgów. O Jezus, ile tych centrolewów tam jest. Natomiast do Moskwy przybył Roman Dmowski, znany polski patriota, który chce dobrze dla Polaków w sojuszu z Rosjanami. I możemy zapewnić za kosztem czterdziestego Political Powera, którego nie posiadamy, więc znowu minusy, podnieść, dram, znaczy mocno podnieść ich szanse na zwycięstwo w wyborach. Obecnie i tak są na razie największą partią, nie licząc tej koalicji Centrolewu. No nie wiem, czy oni są wszyscy liczeni Centrolew jako koalicja, no bo wtedy to mają przerażającą przewagę. E, o, Z Z Z. Z Z Z! Polscy syndykaliści to Z Z? O Jezus, znajomi znajomego, jak pięknie. Dziękuję, panie Kaiserreichu. Nie no, dobra, wysyłamy na razie, trzeba wspierać Dmowskiego, czyli naszych zielonych, narodowych populistów. To jest bardzo ważne, przy okazji e, boostujemy ich... O, skończyliśmy ich boostować, dobrze. Czyli to już jest po tych boostach zwiększone. Czyli my... Nie wiem, czy zdążymy, bo jeżeli Dmowski nie wygra, to potem jest chyba jeszcze w przypadku wojny Niemców z Rosją jest opcja, że możemy polską partyzantkę jakoś odpalać, ale to nie uprzedzajmy biegu wydarzeń. A skupmy się na rozbudowie naszej ekonomii. Szukajmy tych specjalnych cen. O właśnie, w Nowogrodzie jest. Local Construction Speed plus dwadzieścia. Jeszcze dotentegujemy to infrastrukturą. I kolejne cywilki zaczną powstawać. Opozycja wygrywa wybory w Polsce. Teraz pytanie, czy Centrolew, czy endencja Dmowskiego? Po czterech latach Młode Królestwo Polski ma, jest polem bitwy politycznej. No nie, Centrolew wygrał.
Od habsburskie szpiegi interesy. O. Jak wielu się spodziewało, rezultatem, rezultatu zwycięstwem jest chłopsko-socjalistyczny cent-, sojusz centrolewowy, który dosłownie jest gigantycznym sojuszem. I otwiera to niestety dalej Polskę naszą kochaną na nie dość, że wpływy niemieckie, to jeszcze wpływy Habsburgów. Gdziekolwiek Niemcy nie położą swojej łapy, tam wszyscy cierpią, zwłaszcza Polacy. Ale spokojnie, wyciągniemy Polaków. Tutaj jeszcze jest dwanaście procent narodowych populistów. Niestety dalej pracujemy na cztery sloty badawcze. To trochę zaczyna być mało, jeżeli mamy jeszcze zaraz włączyć lotnictwo do badań, ale plus jest taki, że przechodzimy mały boom ekonomiczny, pozbywamy się niemieckiego kapitału i niemieckiego kryzysu. I te specjalne strefy ekonomiczne mega oddają, jeżeli chodzi o tempo budowy. I pojawił się kolejny projekt budowy, gdzie możemy podbić sobie w sumie stabilkę i trochę kolej transsyberyjską. To, to kolej transsyberyjska może być przydatna, jeżeli faktycznie będziemy musieli na wschodzie walczyć albo z Japończykami, albo z tą rebelią. E, także może buduj to, to jest tanie, kosztuje tylko pięć political powera. Także rozpocznij budowę. O, o zającu mowa chciwym imperialistycznym. To jest research slot. Dawaj research slota. Dawaj research slota, to zaczniemy samoloteły badać. Czasami się zastanawiam, czy tej Rosji faktycznie jest ten daleko, daleki wschód potrzebny, aż po Władywostok i granicę z Mandżurią. E, Wataszka chyba z poprzedniego odcinka może zostać zlikwidowany za sto political powera. Możemy się pozbyć tego jakiegoś kozaka, który współpracuje z, tam z tymi Mandżurami w Fengtiangu. sześćdziesiąt do czterdziestu, że uda się próba asasyństwa. sto political powera to jest sporo, bo nam potrzebujemy cały czas na decyzję oraz przydałoby się podnieść już na częściową mobilizację naszą gospodarkę. Mamy czerwiec trzydziestego ósmego. No ale y, fabułka jest ważniejsza. Wydajmy te sto political powera. W międzyczasie Mongolia chce odnowić relacje z naszą Rosją, dzięki czemu dostanie bonusy, my political powera i tak dalej, pakt nie agresji i będziemy, widzę, że potem mieli opcję, tak, sprawdzam drzewko na bieżąco, będziemy potem mieli opcję zaproszenia Mongolii do naszego sojuszu. Ewentualnie moglibyśmy ją najechać, ale potrzebujemy sojuszników, także o, sojusznicy są zawsze spoko, zwłaszcza na Dalekim Wschodzie, żeby nie ginąć tam na attrition. A więcej sankcji, więcej sankcji! Dawaj, nasza Rosja to wytrzyma. Śmiejemy się z tych niemieckich sankcji. Co mogą nam zrobić w Berlinie? O, nasza potęga nie zna granic, a widzę, że Skandynawia machnęła jakąś Unię Federacyjną. Pierwszy raz to widzę na Kaiserreichu. Kliknąłem cel, aby powoli gdzieś tam dążyć do konfliktu z Niemcami, zwłaszcza że tu mamy możliwość formowania piątej kolumny wśród niemieckich papetów, na przykład w Polsce. Będziemy mogli zrobić prorosyjską piątą kolumnę. I odpalił się event o tym, że mamy zdrajców, którzy w Niemczech stworzą, stworzyli już właściwie Armię Wolnej Rosji w przypadku wojny z Niemcami. Powstanie rosyjski rząd na uchodźstwie.
E, rosyjski rząd na uchodźstwie w Niemczech pod wodzą niejakiego Boldyriewa. To jest opcja, żeby też nim potem zagrać. No ale oczywiście nasz Boris Savinkov, nasz naczelny wódz, spokojnie sobie poradzi z tymi zdrajcami. Przy okazji widzę, że mamy sto procent ideokracji. To bardzo dobrze, dwadzieścia procent więcej fabryczek w state'ach, co się kombi z tymi naszymi specjalnymi okręgami przemysłowymi i daje niesamowite boosty do przemysłu. No zobacz, ile tu fabryczek, jeszcze byśmy się tych stoczni pozbyli, plus dwadzieścia do construction speeda, maksymalna infrastrukturka, ależ tam budowa leci, jeszcze jakbyśmy tylko gospodarkę zmienili, to tyle militarek byśmy tam trzaskali. O Jezus. Powoli powstają w naczelnym dowództwie wielkiej wojny z Niemcami i są trzy opcje, trzy teorie, trzy plany, jak pokonać Niemców w Europie Wschodniej. Pierwsza opcja daje nam możliwość inwazji poprzez Ukrainę, druga poprzez ziemię Białorusi, a trzecia to przez Baltic States. Oczywiście wybierzemy opcję inwazji przez Ukrainę jako Rosja. Wiem, to się źle zestarzeje, ale nie po to robimy czołgusie, żeby nasze dywizje pancerne gniły na bagnach Białorusi, tylko sobie spokojnie hasały na ruinach Kijowa, prawda? Prawda? Przy okazji zobaczymy, czy damy radę Kijów w trzy dni machnąć. Także zmodyfikujemy operację Jekaterina o bonusy w inwazji na Ukrainę. I dalej możemy wedle własnego uznania e, opracowywać tą operację Jekaterina, czyli tej planu wojny z Niemcami. Możemy postawić na plan Makarowa, czyli na dywizje pancerne, albo Denkina na przewagę ogniową. No poszliśmy w czołgi, także będziemy kontynuować czołgi. Chociaż tu można by było zrobić też takie zwykłe dywizje biedokatiuszowe, no ale czołgusie rosyjskie muszą być. Kolejna dobra wiadomość dla naszej rosyjskiej, stabilnej, specyficznej demokracji w wykonaniu naszego wodza Borisa, mianowicie e, potomek Romanowów Kirill umiera na zawał serca, więc kolejne zagrożenie dla stabilności e, znika, a przy okazji w sumie możemy pozbyć się na razie części armii tylko po to, aby odzyskać manpower, bo to jest bezpośrednio z manpowera. W sumie teraz zdałem sobie sprawę i więcej ludzi, naszych obywateli wmontować na te programy, żeby już raz na zawsze zakończyć e, i odzyskać manpower, który gdzieś tam nam utknął. Także wykorzystamy. W sumie nawet rozwiążemy większość armii tylko po to, żeby mieć manpower na roboty publiczne. Jak one się zakończą, to ja rozumiem, że my ten manpower odzyskamy, tak? Bo właśnie rozbroiliśmy się. Mamy jedną armię Romana i reszta to są ko- kozacka kawaleria. Nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy. Mam nadzieję, że tak. Austriacy zrobili kolejny krok, żeby pozbyć się niemieckich wpływów w Polsce. Śmieszne, jak ta Polska jest, znaczy śmieszne, no ciekawe, jak ta Polska jest celem walki o wpływy w sensie niemieckie, austriackie i nasze rosyjskie. Na razie wygrywają Austriacy, doprowadzili do obalenia Augusta czwartego jako króla Polski i ogłosili powstanie Polskiej Republiki Ludowej. Spokojnie przyjdzie, przyjdą Rosjanie, zaprowadzą porządek w Rosji. Od niemieckie, imperialistyczne, teutońskie, pruskie wpływy podburzają nam populację. Podburzają nam populację. Na szczęście populacja na razie nie jest zbyt rozsierdzona, tylko o jeden, o jeden poziom i war support na im zmniejszą.
Na, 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 na czwórkę nam wrzucili rozsierdzenie, ale to jest zły znak. To jest zły znak, trzeba wprowadzić częściową mobilizację do naszej gospodarki, aby po prostu bronić się przed niemieckimi wpływami. I dostaliśmy, o, dostaliśmy tego, yy, Centrum Badania Lotniczego. Ha, ha, helikoptery może nie. Rakieteły? Rakieteły się przydadzą. Będziemy inwestować w artylerię rakietową, to może gdzieś poniekąd zrobimy jakieś wyrzutnie rakietowe. Skończyliśmy centralizację, tam gdzie w evencie pozbywaliśmy się tej autonomii poszczególnych state'ów, dzięki czemu odzyskaliśmy aż dwieście political power, które teraz dalej zainwestujemy w pozbywanie się niemieckiego kapitału, na przykład taksy na, no w sensie podatki nałożymy na zagraniczne e, posiadłości. Oraz przydałoby się zatrudnić kogoś do sztabu lotniczego, na chiefa Air Force'ów, Aleksandr Łapiński, Air Superiority i Experience plus zero trzydzieści, niech tam powoli rośnie ładnie. I jeszcze mamy Political Power, to po resztę Political Power zainwestujemy w, w nasze fabryki, które odblokują nam przy okazji jedną z kompanii przemysłowych. Swoją drogą, na ile lecimy już slotów? O, raz, dwa, trzy, cztery, cztery sloty budowlane i prędkość budowy, no patrzcie jak ile to jest plusików. Jeszcze te wesy plus dwadzieścia za budowanie w odpowiednich state'ach. Coś pięknego. I zrobiliśmy piątą kolumnę. Piąta kolumna, jak mniemam, daje nam o dostęp, o, <laughs> do kolejnych e, opcji destabilizowania krajów będących pod wpływem imperialistycznych Germanów. Szkoda, że to wszystko kosztuje political powera, mm, ale wzmocnimy na pewno polskich, e, polski ruch narodowy. Zdecydowanie, zdecydowanie wzmocnimy Polaków. W tle sobie rubacznie leci Niet Molotow, no to pomyślałem, że kliknę sobie bezpieczeństwo pierwszego rodu, które daje potem, ja widzę jakieś decyzje wpływania na kolejnych wschodnich sojuszników Niemiec. I odpalił się event, gdzie możemy przetestować Kaisera, jego wojska i jego możliwość do obrony wschodniej flanki. To się bardzo źle zestarzeje, jeżeli chodzi o granie tą Rosją. E, możemy przetestować e, pogranicze z Finlandią w regionie jakimś Rapola. Także e, zróbcie nie, niezbędne przygotowania do tej operacji, małej, prowokacyjnej. Zobaczymy, jak Niemcy zareagują. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie wojna, bo nie jesteśmy kompletnie przygotowani. Właśnie większość armii rozwiązałem, aby przeprowadzać roboty publiczne. Wydarzyły się dwie niepokojące rzeczy. Pierwszą z nich jest śmierć Dmowskiego, nasze, na, naszego sojusznika w polskich sprawach. Mam nadzieję, że... Znaczy mamy nadzieję, a w Rosji, że następcy Dmowskiego, jeżeli chodzi o endecję i narodowych populistów, poradzą sobie z utrzymaniem... Stanisław Wojciechowski, o proszę bardzo. Z utrzymaniem swoich wpływów trzynaście procent. No Centrolew strasznie się tym P S L-owym rozepchał na polskiej scenie politycznej. Natomiast druga sprawa jest taka, że ta prowokacja to de facto faktycznie jest prowokacja. I to jest konflikt graniczny. Ja tutaj nie mam przygotowanych dywizji, one na szybko sobie biegną. Mam nadzieję, że zdążą, bo pierwsze starcie nie za bardzo wygraliśmy, bo nie posiadamy tu dywizji.
Także nasza mała prowokacja nie za bardzo się udała. E, Finowie e, złapali naszych żołnierzy w zasadzkę, także wyślemy wsparcie. Mam nadzieję, że to da nam troszeczkę czasu na dosłanie posiłków. sześćset manpowera w plecy. E, także wytrzymajcie tam chwilę, nasze dywizje już jadą. Protest dyplomatów z Helsinek, żeby zaprzestać wrogich działań i prowokacji na granicy z Finami i całym Reichspaktem, bo są wiernymi sojusznikami, właściwie są papetem pod nóżkiem pruskich teutońskich najeźdźców. Także zignorujemy Finów, oni nie wiedzą, co mówi, przemawia przez nich imperializm pruski. Bo szkoda, że tam nie ma naszych dywizji, jak zwykle się nie przygotowałem. Yy, dawaj szybciej tymi... A, bo te sześć dywizji to w ogóle... A, bo losowo się te sześć wzięło stąd! Okej, to oni sobie powoli idą. Oni sobie powoli idą. Jakiś pakiet sankcji spadł, które Mitteleuropa na nas nałożyła. To pewnie kolejne są jakieś biur- sankcje. Tych sankcji jest sporo, ale ważne, że W E S działa. Jeżeli chodzi o nasz przemysł. Production Efficiency Cap plus piętnaście. Już mamy kapa. dziewięćdziesiąt pięć procent plus to, co dają poszczególne kompanie przemysłowe. Panie Wasilewski, czy ty kiedyś tam dotrzesz? Oho, dobra, chyba kwestia się rozwiązała. Um, ale dostaliśmy dwa Army Expa i bonus do badań nad y, bronią piechoty. Ale nasze cele zostały mimo wszystko spełnione, ponieważ mieliśmy przetestować y, możliwe reakcje niemie- niemieckie na taką prowokację. Okazało się, że Niemcy poza protestem dyplomatycznym y, nie za bardzo chcieli wspierać Finów. Także mimo, że to starcie graniczne przegraliśmy, to udało nam się pozyskać cenne informacje o działaniu całego Reichspaktu. Luty trzy dziewięć, trzeba naprawdę mocno zacząć inwestować w prorosyjskie wpływy w Europie Wschodniej, także znowu wspieramy narodowych populistów w Polsce, wspieramy organizacje na Ukrainie, w sumie wszędzie, gdzie się da, a wyślij naszych agentów i nawiąż relacje z antyniemieckim ruchem w Europie Wschodniej. A my zakończymy odcinek. Mam nadzieję, że dzisiaj wam się podobało. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali do końca. Bebici walczy. Ej, Bebiciemu można by wysłać ochotników. Może w kolejnym odcinku wyślemy ochotników Bebiciemu, aby uratować go przed y, papistami. Do następnego. Cześć, cześć.